70. urodziny i imieniny pani Janiny Przygody z Gniezna są okazją do przekazania najpiękniejszych życzeń zdrowia, pogody ducha i doczekania 100 lat od kochających córek i syna z rodzinami.
Kochanej mamie i babci, pani Janinie Staniak z Brwinowa, z okazji 70. rocznicy urodzin wszystkiego co najpiękniejsze, dużo słońca, pogody ducha i oczywiście zdrowia życzą córki, siostrzenica Ula, zięć, wnuki i prawnuczek Michaś.
50. urodziny i imieniny świętuje dziś z nami pani Elżbieta Kramarczuk ze Strzelców Opolskich. Kochanej córce wszystkiego najlepszego, zdrowia, Bożego błogosławieństwa i optymizmu życzą rodzice, brat Mirek z żoną i dziećmi.
Kochanemu synowi, bratu, szwagrowi i wujkowi w jednej osobie, panu Włodzimierzowi Segesowi z Lubartowa, wszelkiej pomyślności, zdrowia, miłości i radości w każdym dniu z okazji urodzin i imienin życzą mama, siostra z mężem i Alunia.
Pani doktor Elżbiecie Galbarczyk z Ciechanowa podziękowania za szczególną opiekę lekarską i ogromne serce okazane w trudnych chwilach choroby i rekonwalescencji oraz życzenia dużo sił w dalszej pracy składa wdzięczna pacjentka Grażyna Derbin.
Na żywo.